czterdzieści. To co tam robili my? Obczaj to. Dzięki za subskrypcję.
My name Alek. Alek. What is your name? Alek. Si wewe, what is your name? Adam. Adam.
Auto jest dead, więc więcej chodzimy na piechotę. Ma to swoje plusy. Patrz, jak się Danusia elegancko ubrała.
Gdzie jest duży?
No gdzie? Mały jak piesek.
Gdzie jest duży?
Pogłasz go.
Nie, nie ma.
Pogłaskaj go.
Nie.
Zobacz. <laughs> Krowy. Krowy robią robotę. Lubię patrzeć, jak te krowy chodzą po, po tej plaży. Gdzie płyniecie? Nie ma kokosów? No nie ma, pospadały widocznie.
Hej, wujek!
Nie robi dla ładnego zdjęcia. <laughs> Remkowi znowu odbiła palma. Ty głupi jesteś. Ty głupi Remek.
I wanna know you. Wanna feel how fast my heart would beat if you were close to me. I wanna show you. Wanna let you loose inside my brain to see if you'd run or stay. I can't seem to look away.